Gdy fala powodziowa przemieszcza się Odrą przez zachodnią Polskę, miasto Gdańsk decyduje się, by dalej wspierać najbardziej poszkodowanych przez kataklizm.
Gdańszczanie stanęli na wysokości zadania. I nie tylko stanęli na wysokości zadania, ale zrobili to bardzo inteligentnie.
W ramach zbiórki rzeczowej udało się wysłać m.in. 47 osuszaczy i 50 agregatów prądotwórczych. Rada Miasta podjęła też uchwałę o wsparciu finansowym dla gmin z terenów objętych stanem klęski żywiołowej.
Reagujemy spontanicznie, ale też mądrze i to jest ważne i myślę, że mieszkańcy Dolnego Śląska i Opolszczyzny to docenią.
Uchwała ma charakter intencyjny. Radni apelują w niej do prezydent miasta o nawiązanie kontaktu z poszkodowanymi samorządami w celu ustalenia skali potrzebnego wsparcia i obszarów, na które będzie ono przeznaczone. Niewiele projektów na gdańskich sesjach spotyka się z uznaniem wszystkich klubów, a tak było w tym przypadku.
Widzimy, z jaką skalą zniszczeń muszą mierzyć się mieszkańcy południa Polski, więc my jako samorząd Gdańska, jako gdańscy samorządowcy, jako mieszkańcy chcielibyśmy jak najmocniej pomóc. Każdy z nas przekazywał dary, wpłacał pieniądze.
Wstępne szacunki urzędników mówią o kwocie 1,5 miliona złotych. Pomoc ma trafić przede wszystkim do małych gmin, które wciąż znajdują się w dramatycznej sytuacji.
W jakiej kwocie, to oczywiście trzeba policzyć budżet, zobaczyć, gdzie się da przesunąć jakie rezerwy. No ale to jest oczywiste i nie poprzestaniemy na tej jednorazowej pomocy.
To gminy na południu zadecydują o tym, które obszary najbardziej potrzebują pieniędzy. W niektórych miejscowościach zniszczonych jest nawet 90% zabudowań, a powrót do normalności może zająć wiele miesięcy. Uchwała o pomocy została przyjęta jednogłośnie.